Do trzynastego wieku Świdnica otoczona była wałami, prawdopodobnie drewniano-ziemnymi, które wraz ze wzrostem znaczenia miasta zostały przebudowane w kamienne. Pierwotnie do miasta prowadziły dwie bramy, dolna w kierunku Wrocławia i Dzierżoniowa oraz Strzegomska w kierunku Strzegomia. W dalszej kolejności powstały następne cztery bramy. Od tysiąc czterysta osiemdziesiątego szóstego roku do połowy szesnastego wieku fortyfikacje obronne zostały rozbudowane o trzeci pas umocnień. W tysiąc siedemset czterdziestym siódmym roku Świdnica została ogłoszona twierdzą. W tym czasie przebudowano stare umocnienia otaczające miasto. Nowy pierścień składał się z czterech fortów o zarysie gwiaździstym i jednego fortu o zarysie trapezu. Po zakończeniu wojny siedmioletniej twierdza została rozbudowana, nadając jej finalny kształt. Od początku dziewiętnastego wieku zmalało znaczenie twierdz miejskich. W konsekwencji czwartego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku Świdnica została ogłoszona miastem otwartym, po czym pierwszego maja, rok później, rozpoczęto burzenie fortyfikacji, które trwało do końca dziewiętnastego wieku. Ku uciesze i wielkim świętowaniu mieszkańców, prace rozbiórkowe twierdzy prowadzone były na tyle skutecznie, że do naszych czasów zdołało przetrwać jedynie kilkanaście podziemnych obiektów oraz część budynków magazynowych i koszarowych wewnątrz twierdzy. Niektóre pozostałości zostały przekształcone na obiekty gastronomiczne.